Paskudna pogoda, nie lubię takiego deszczu. Cześć YouTube, kolejny raz, D J Marek z Diodus Events. Jedziemy dziś do Żodynia, żeby przygotować kolejną osiemnastkę. Yy, szykuję właśnie sobie tutaj różne rzeczy, yy, więc tak. Tutaj mam gazety. Ile tu jest kompletów? Raz, dwa, trzy. Na trzy, yy, na trzy kolejne imprezy. Także od razu sobie dokładam. Tutaj zwykłe balony mam jeszcze, sznureczki są. Te balony muszę uzupełnić. Już zdążyłem otworzyć paczkę. Także muszę to przesypać, jak zwykle. Bo tych idzie najwięcej, to one mi się tutaj zaraz będą chciały skończyć. Także jak zwykle trzeba uzupełnić. Dobra, to to żeby mi się nie wysypały. O, dobra. Także balony są, gazety są. To jak zwykle wywalam. Co tutaj jeszcze mam? Bateria. Czekajcie, to tu? Nie tu. Tutaj. Bateria, bo ostatnio wymieniałem jedną w mikrofonie, to sobie od razu uzupełniam, żeby mieć tutaj komplet. Zawsze mam cztery, w razie czego, żeby mi nie zabrakło. Yy, świetliki. Świetliki tylko na dzisiaj. Okej. Dobra, co jeszcze? Aha, te otwieracze miałem tutaj dać. Dobra, to wrzucę je tu. Wrzucę je tutaj. Niech sobie będą. Okej. To biorę do wywalenia. E, coś jeszcze? Aha, muszę przynieść ekran. Ekran i stojak do ekranu, do projektora, bo będzie dzisiaj potrzebny projektor. Także muszę przynieść projektor. Aha, jedną lampę jeszcze. Tą z tymi wielkimi LEDami. Muszę ją przynieść, bo też ją stąd wyniosłem. Bo chciałem coś sprawdzić i muszę ją przynieść z powrotem. Jednak nie będę nic sprawdzał. Zabrakło czasu. No, lampa już jest. Ekran i stojak już są, także jedziemy do Żodynia. Do zobaczenia na sali i zapraszam do oglądania. No, to jesteśmy na miejscu w Żodyniu przy sali. E, ostatnio wjeżdżałem pod tamto drugie wejście, więc tym razem nie będę tutaj cofał pod to. Bo wiecie, ja kiedyś zawsze wjeżdżałem tutaj, pod te drzwi, bo ja nie wiedziałem, że tam z tyłu można przez to zaplecze otworzyć. I teraz jak się dowiedziałem, że tam można otwierać, to, to wjeżdżam od razu tutaj. Mam nadzieję, że będzie klucz, bo jak się okaże, że nie ma, To będzie... To będzie ciężko, no ale zobaczymy. W każdym razie no robię tutaj nawrotkę i pod te drzwi boczne tutaj, o te małe drzwiczki. Tutaj wjeżdżam. Czy ja mogę tutaj na trawie zawrócić? Chyba mogę. To zrobię takie kółeczko na trawie, nie będę musiał cofać. Znaczy, trochę będę musiał cofnąć, ale tak będzie łatwiej. O, i tutaj tymi drzwiami będę nosił. Ostatnio tak mi się udało, więc liczę na to, że tym razem również będzie można je otworzyć. Dobra, do tyłu trochę. Trochę do tyłu. O właśnie tak, o właśnie tak. I, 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 i myślę, że tak będzie git. Niech pójdę zobaczyć. Pójdę zobaczyć, czy to jest dobrze. Tak chyba będzie gites. No dobra, z metr jeszcze mogę cofnąć, tak żeby mi się drzwi dobrze otworzyły. To jeszcze z metr podjadę do tyłu i będzie luks. Dobra, dosyć. Idę do środka, zobaczyć, czy mi tutaj otworzą i do zobaczenia za chwilę. No już tam idę, pani obiecała, że mi otworzy. Ale wiecie co, teraz tak patrzę? Coś mi tam pod Pacyfiką wisi. Już chyba nawet wiem co. Kurczę, zaś trzeba będzie włazić pod samochód. Widzicie na samym środku? Na samym środeczku. Guma od tłumika. O kurczę, flaszka się nie przewróciła dzisiaj. Ale numer. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Chyba pierwszy raz się nie wywaliła. Dobra. U, co tutaj? Coś się tutaj klei przy tych drzwiach. Dobra, nieważne. Chodźcie zobaczyć na salę jeszcze. O, tutaj nagłośnienie. A to wam pokazywałem już. Widzieliście.
Okej. Także, także zaczynamy szykowanie. Tego nie będę wam drugi raz wałkował. Przecież jak już raz widzieliście, to drugi raz nie będę pokazywał, chyba żeby było coś nowego, ale jak nie ma, to, to drugi raz tego samego nie będziemy oglądać. Dobra. No to jak zwykle, trochę pownoszę, za chwilę wam pokażę co i jak. No. Mam już prawie wszystko pownoszone. Tym razem już nawet głowy wniosłem, bo taką sobie inną kolejność zrobiłem. I tak naprawdę zostały mi jeszcze tylko kolumny. A, no i ten ekran do projektora. Także może sobie wezmę od razu od razu kable do projektora. Na pewno te dwa do prądu, ten do yy, sygnału. No i jeszcze zaraz przyjdę po te statywy i po kolumny i to właściwie będzie, będzie wszystko. Resztę już będę robił tam w środku. Z samochodu już sobie pobrałem komputery i głowy. Fajnie, że tu są te drzwi. Kurczę, że ja na to wcześniej nie wpadłem. Ja tyle razy przecież tutaj grałem i zawsze nosiłem tamtędy. <laughs> Dobra, no nic, tutaj już potrzebuję dwie ręce, także no nie będę wam tego pokazywał. Do zobaczenia za chwileczkę w, śr- w środku. No, szykuję pomału, szykuję. Kratownice mam już połączone, zaraz je wstawię do góry. Moje stanowisko już mam zbudowane. Drugą kolumnę wstawię tutaj, między, tak między statywem a tym. Także myślę, że będzie spoko. No i tak pomału do przodu. Mam jeszcze ponad trzy godziny do rozpoczęcia imprezy. Aktualizacja, lampy już mam powieszone. Podłączyłem przed chwilą powercony. Ciemno już się tu robi, muszę poszukać światło sobie tu włączyć. A tam są chyba przy wejściu wyłączniki. Powercony mam podłączone. Co jeszcze? Zasilanie do wszystkich lampek jeszcze teraz będę podłączał. Za chwileczkę D M X jeszcze. I no i tyle, jeżeli chodzi o światła. Później sobie zrobię nagłośnienie, jeszcze tą drugą kolumnę tam wstawię. No i tyle. Tak za dużo nie będę pokazywał dzisiaj, niech to będzie krótszy trochę filmik. Będę mógł y, nadrobić trochę zaległości z filmikami, jak będzie krótki. Dobra, gotowe, to co? Odpalamy wszystko. Może po kolei.
Tu mam podłączone światła i dym na tym przedłużaczu. I tutaj jest światła i dym. Okay. Teraz tak, tutaj mam nagłośnienie. Nagłośnienie i tu mam uplighting. Ok. Działa. Teraz tak, kolumny. Co dalej? Tutaj jeszcze D M X. Tak. I, i, i.
Dobra, obczajcie, która godzina. Minuta po szóstej, jak wsiadłem do samochodu. Idę jeszcze e, zrobić obchód w koło przyczepki. Impreza się skończyła punktualnie o piątej. Znaczy, no, punktualnie o piątej zagrałem ostatni kawałek. Także, także nieźle. Tutaj wszystko świeci. Tutaj też. Drzwi zamknięte. Tu wszystko działa. Tutaj też. Tu wszystko świeci. Hamulec, kółko. Linka, kłódka, łańcuch, kabel. Wszystko git. Dobra. Okej, co jeszcze? Pasy i lecimy do domu. O, no jeszcze, nie wiem, z pół, z pół godzinki pojadę do domu. Także będzie coś koło szóstej trzydzieści, jak, jak dojadę. A gdzie jeszcze w domu to rozładować? Wykąpać się. Ojej, to co ja może o siódmej pójdę spać, jak dobrze pójdzie, a jak nie, to nawet, to nawet po siódmej. Ostatni rzut okiem na salę. Tam jeszcze trochę sprzątają. Także to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć.